Cześć, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale, a dzisiaj opowiem wam pewną historię. Mm, tak, ta his... Więc już opowiadam. Poszliśmy sobie razem ze Stefanem do kopalni. Jak widzicie, tu jest pełno minerałów. No ale kopalnia nie była tutaj, więc kopaliśmy ra razem ze Stefanem. No i znaleźliśmy diamenty. Ale przy tych diamentach niestety było też mnóstwo zombiaków. No i słuchajcie, ym, wykopałem diamenty, z- zacząłem kopać diamenty, ale nie miałem czasu, bo zombiaki nas atakowały. Ja pobiegłem walczyć, a, a Stefan wykopał te diamenty. Ja mu wtedy powiedziałem, wykraftuj z niego jakiś przedmiot. Jaki z nich jakiś przedmiot. Mieliśmy dwa diamenty i dwa patyki. Miałem nadzieję, że wykraftuje mi jakiś miecz albo coś w tym stylu. A on wykraftował mi, uwaga, motykę. Tak wiem. Pewnie większość z was uważa, że to dobrze, że wykraftował mi motykę, no ale przecież miecz jest co najmniej dwa razy lepszy niż motyka. A motyka diamentowa działa prawie tak samo jak, jak każda inna. Więc się na niego zdenerwowałem. No i wtedy w końcu pobrałem modyfikację, bo nie, bo nie chciałem zmarnować tych diamentów. I właśnie w tym odcinku zaprezentuję wam tą modyfikację. Tutaj jest ta nieszczęsna motyka, którą mi, ym, którą mi zrobił. Ech, może już sobie od razu wezmę crafting i postawię go sobie tu. Dobra. Także tutaj mamy naszą motykę. I mój drogi Stefanie, mm, już się na ciebie nie złoszczę, ponieważ mamy uncrafting table. Wsadzamy tutaj motykę i jak widzicie, odzyskałem moje dwa diamenty i patyki. Teraz mogę spokojnie pójść do craftingu i zrobić sobie ten miecz, który tak bardzo chciałem mieć. Aż, aż mi się zrymowało. Także Stefanie, mm, proszę nie rób więcej już takich, y, takich psikusów. A! Ale nic się nie stało. No dobra. Więc jak widzicie, mamy tutaj coś w rodzaju craftingu, tylko że ym, zrobionego z kamienia. Tu mamy crafting ym, drewniany, czyli taki najzwyczajniejszy. Więc o, Stefan wlazł w kwiatka. Dobra. Możemy sobie już ten mieczek tutaj odłożyć. Ok. No i pokażę wam, jak wykraftować taki uncrafting table. No bo to też się trochę jakoś się go kraftuje.
Więc potrzebujemy osiem yy, cobblestone'a i zwykły crafting table. Teraz robi, robimy tak jakby piecyk i do środka wsadzamy crafting. I dostajemy uncrafting table, czyli cał, całe jakby przeciwieństwo, no. Nawet możemy wsadzić uncrafting table do uncrafting table i będzie działało, nie? No ale dobra. To jest bardzo przydatne, na przykład kiedy nie wiecie, jak się jakąś rzecz kraftuje, a znajomy wam ją pożyczył, ale nie na zawsze, no to możecie mu taką rzecz dać. I teraz pewnie się nie zdziwicie, co, co się stanie, kiedy dam tutaj chociażby sztabkę złota. No to są po prostu odłamki złota. Ze sztabką żelaza tak samo. Ale co z takimi itemami jak diament, węgiel, szmaragd? No właśnie. Dia Ta y, modyfikacja dodaje również takie oto kawałki diamentu, których standardowo w grze nie mamy. No akurat nie ma, ym, nie ma tych. Akurat nie ma odłamków węgla, ale są odłamki ym, szmaragdu. Także no, modyfikacja fajna. I co ona jeszcze dodaje? No, na pewno muszę wam pokazać, że gdybyśmy wsadzili chociażby miksturki, no to piszę not uncrafted, uncraftable. No. Także miks na miksturki to niestety nie działa. Ale jeżeli mamy jakiś item z modyfikacji, chociażby, hmm, nie wiem, jakiś, jakikolwiek item z modyfikacji, może nie wiem, weźmy mojego Beansworda i wsadzimy go. Oto mamy tutaj przepis, jak się go kraftuje. Mam nadzieję, że wiecie, jak się kraftuje Beansworda. Wiecie. Dwa jajka i ten. I macie Beansworda. No i tak możecie sobie robić w kółko, ale już jak taką drobinkę tutaj wsadzicie na dziewięć, no to będziecie mogli diaksa sobie wykraftować. Także można tutaj i kraftować, i uncraftować, że tak powiem. Że weźmy sobie te wszystkie tutaj y, odłamki i spróbujmy z niego wykraftować diament. No jak widzicie, można, da się. Y, te odłamki mamy w zakładce Materials. No i... Hmm. A Uncrafting Table mamy w zakładce zwiecie. No.
A w ogóle jakim cudem... Dobra, może przywiążmy Stefana. No także... Ym, odzyska... Odzyskałem moje diamenty. Zrobiłem sobie już mój miecz. A pan Stefan się pewnie cieszy, że mu to uszło na sucho. Czy się, panie Stefanie, nie ciesz. Dobra. Ym, tutaj mamy stworki, ale dobra, nieważne. Ym, także do następnego odcinka. Zostawcie lajka, suba. Pi- Napiszcie komentarz. No i cześć.